Co ty znowu, Gomuła, tutaj yy, rysujesz?
To jest kobieta.
<laughs> To jest kobieta. Przepraszam.
Esencja kobiety.
To jest torebka. I to jest esencja kobiety.
Bo esencja kobiety mieści się w torebce. Masz tutaj ibuprom, łyżkę, yy, dezodorant, rachunek, resztę ci odczytam.
No widzę.
Yy, szminka, puder, tusz do rzęs, lakier do paznokci, szczotka do włosów, szczoteczka do zębów, pilniczek, pensetka, dezodorant, perfumy, notesik, bransoletka, jedna z rękawiczek, zestaw kredek do brwi, klucze. Yy, dalej mam wymieniać?
Nie, dziękuję, wystarczy. To jest rzeczywiście jest to esencja kobiety. W związku z Dniem Kobiet w takim razie wszystkiego najlepszego.
Bo gdybym narysował akt kobiecy, to już byłaby pornografia.
Wszystkiego najlepszego.
Nawzajem.